Witajcie w Ponycraft, a to jest serwer ShyBusKa. Ja jestem Barrfind, albo Rarity, jak to woli. <laughs> Pokażę wam oto naszą mapę. Wieża zegarowa. Dobry punkt orientacyjny, żeby się nie zgubić. O, tam w oddali widać mój zamek. A to blacksmith. Jakby ktoś chciał sobie ekwipunek naprawić, czy cokolwiek innego. A w oddali widzimy zamek Witchera. Jeśli można to nazwać zamkiem. No ten mur to nie wygląda, ale tamto to już jest zamek jak najbardziej. A co będę wam pokazywał? Tak pusto tam. Lepiej przejdźmy się na naszą farmę zboża, bo kuce w końcu muszę coś jeść. Tak będzie szybciej.
Buddy joined your channel.
Kopalnia. Witaj. Oto młyn.
Co tam aktualnie pogrywacie?
A jeśli kogoś teraz słyszycie, to właśnie Toron, którego farma jest tu. Nasza serwerowa Applejack, ale już nie przemienił się na doktora Hoofsa.
Hmm?
Spa? Bo czasami z Fluttershy lubimy wpaść.
Gracie w coś aktualnie, czy tak po prostu siedzicie?
Tak.
A w cóż?
Ponycraft!
Jej!
Czasami przyjaciółki muszę odpocząć. Fluttershy akurat nie ma. Fluttershy, czyli Wilcza Nati.
Wow, to Path of Exile mi się paliło w okienku.
Biblioteka Twilight.
Śmieszne.
Twilight, czyli Szajbusek. Zamek OMA, czyli Rainbow Dash. No to chyba wszystko. Póki co nie ma zbyt wiele. Zwierzyniec Fluttershy. Ktoś musi w końcu... Musi mieć gdzieś miejsce, żeby dbać o zwierzątka. A oto domek Fluttershy, tuż obok tego kloca OMA. Nawet rzeczka jest. Ładne, prawda? A tutaj, o ile się nie mylę, to jest cmentarz dla zwierzątek. I Everfree First, no jasne. Cmentarz zwierząt. Tak, OM kilka zabił. Zobaczmy na tabliczki.
<laughs> Już milcz. No, zabito przez creepera. O, kurczak z Kutalu? No jasne. No to, właśnie najlepszy świata. <laughs> Dobra, ale to akurat nie moja sprawka. Tak więc może do zobaczenia, może nie. Mam nadzieję, że wam się podoba ten serwer. Wszyscy broni są jak najbardziej mile widziani. Szczególnie z FGE. Na razie.